To witaj, Piotrze.
A, witaj, Szymon.
Witamy naszych słuchaczy, tak.
Słuchaczy. Witam serdecznie.
<laughs> Tak. Chcielibyśmy tutaj, to znaczy tak, dzisiaj spotykamy się, żeby rozpocząć taki nowy cykl rozmów.
Tak.
I będzie on dotyczył okręgów życia, twojego autorskiego programu terapeutyczno-rozwojowego, można to tak nazwać?
Można, ale przede wszystkim on też jest kierowany dla osób, które jakby doświadczyły traumy, nie? I to jest praca grupowa wtedy.
Mhm. Tak, czyli no, ten wątek terapeutyczny też jest, tak, ale terapia traumy wtedy jest.
Można tak to określić.
Mhm.
Generalnie mówię można, bo faktycznie tak to jest, nie?
Mhm. Jakbyś mógł tak powiedzieć, skąd w ogóle ta idea, jak to się zaczęło, że wpadłeś na taki pomysł okręgów? Dzisiaj też tylko dodam, że zajmiemy się tym jednym z tematów, bo jest ich kilka, tak? Czyli to jest to ja somatyczne, tak?
Mhm. Somatyczne. Mhm, tak.
Mhm.
Wiesz co, pomysł pojawił się w 2017 roku. Wcześniej zawsze prowadziłem grupy, ale powiedziałbym, że źródło powstania miało swoje miejsce w moim osobistym doświadczeniu, wiesz?
Mhm.
Kiedy przeżyłem swoje osobiste, taką osobistą traumę, to spowodowało jakby poszukiwanie moje, wiesz, poszukiwanie, jak sobie mogę z tym poradzić.
Mhm.
I mój pierwszy impuls taki bezpośredni był po doświadczeniu tego, po traumy, było, że muszę sięgnąć po ciało. Ja wcześniej byłem terapeutą, więc wiedziałem, jak z pewnymi rzeczami się mogę obchodzić, przynajmniej teoretycznie i praktycznie wobec klientów, ale nie wiedziałem dokładnie, co się stanie, jak jesteś po takim doświadczeniu dużym. I wtedy doszło do zainteresowania się tymi somatycznymi doświadczeniami. I wtedy miałem okazję i Somatic Experience, i również, wiesz, analizę bioenergetyczną, i biodynamiczne oddech uwalniania traumy.
Mhm.
I te trzy modalności, jakby powiedziałbym, które są dosyć widoczne podczas tego okręgu. I w 2017 roku wtedy sobie pomyślałem, a stworzę taką grupę siedmiodniową i to będzie okrąg Ja somatyczny. Natychmiast mi się pojawiły dwa następne, ale zostałem dwa kolejne tematy, to było ja relacyjne, ja obecne, a później sensomotoryczne doszło, nie?
Mhm. Dwa kolejne tematy. Mhm. Mhm.
I dzisiaj jeszcze doszło ja świadome. I to jest jakby cykl pięciu takich okręgów. Skupiając się na ja somatycznym, to tak jak powiedziałem, osobiste doświadczenie i też osobiste nakierowanie na ciało i zobaczenie, że to ciało w tym momencie jest niezwykle ważne, ale wtedy jeszcze nie wiedziałem, że chodzi o ucieleśnienie własnego ja.
Mhm. Okej, czyli mamy tak, miałeś doświadczenie własnej traumy, będąc już terapeutą, czyli miałeś pewną orientację, czym w ogóle, gdzie zadawać pytania, tak, w czym jesteś mniej więcej.
Mhm. Tak. Mhm.
Ale rozumiem, że te dostępne techniki, metodologie, tak, one nie wystarczały.
Techniki, metody? Nie. Nie.
To co w takim razie Inaczej, po co ci było w ogóle wejść w to ciało, tak? Że co?
Ja poczułem, że tak mam zrobić. To na zasadzie, wiesz, intuicji.
Mhm.
To nie było, że tak sobie wymyśliłem, nie? Nie, że na przykład ta modalność czy inna terapeutyczna nie skutkuje. Po prostu czułem, że tam mam iść. I to zrobiłem. I wtedy pamiętam na zajęciach takich, wiesz, swoich osobistych, gdzie pracowaliśmy poprzez ciało. Ja wtedy poczułem, że jakby wracam z powrotem, wiesz, jak trauma powoduje, że wylatuje.
Jak zacząłeś pracować poprzez ciało, to że wracasz... A, sam, okej.
Sam jak doświadczałem, nagle czuję, że muszę wrócić do ciała.
Mhm.
Że wracając do ciała, mi to pomaga.
Mhm.
I wtedy ta przygoda cała z tym wracaniem do ciała otwarła w ogóle taki, wiesz, już wtedy jeszcze nie byłem, nie wiedziałem tego, ale budowała taką świadomość automatycznie, że praca z traumą ma głęboki sens, kiedy wracamy do ciała,
Mhm.
ale niekoniecznie przez jeden model pracy.
Mhm.
To też się budziło.
Okej.
Dlatego, jak powiedziałem, są trzy, które jakoś tak wyraźnie zasygnalizowane są w pierwszym okręgu życia i one spowodowały, że to moje własne ja zaczęło być ucieleśnione, które właściwie było poszatkowane po traumie. Nie?
Właśnie o to chciałem cię zapytać, no nie? Żeby tak wrócić jakby do samego początku, po co potrzebujemy przyjrzeć się w ogóle ciału? Czemu to jest istotne?
Bo jak jest trauma szokowa, jesteś w stanie zamarcia, czyli właściwie w tym momencie nie czujesz własnego ciała.
Mhm. Czyli na poziomie reakcji ciała, tak? Czyli na przykład autonomicznego układu nerwowego, dochodzi do zamrożenia.
Tak, do zamrożenia, do chęci ucieczki lub walki, to są te reakcje z tej części mózgu naszego, ale to, co jako jest istotne, to wiesz, że nie jesteś obecny, że cię nie ma, że cię nie ma.
Mhm. Masz takie poczucie rozłączenia. Tak.
Rozłączenia i chcesz wrócić.
Chcesz wrócić. Mhm.
I to wracanie się właściwie do rzeczywistości odbywa się przez to, co masz, czyli przez ciało. Nie?
Mhm.
Nie jesteś tylko ciałem, bo to właśnie mówię o ucieleśnieniu własnego ja, ale że ciało jest, żeby wrócić do odczuwania rzeczywistości.
Tak, tak, tak.
Nie?
Mhm. Ja też pamiętam, jak sam brałem udział w takim kręgu.
Mhm.
To już była taka forma półroczna. Myśmy się tam spotykali raz w miesiącu na 2 dni, tak, na taki weekend.
Mhm. Mhm.
I pamiętam też, że no jak przyszedłem z różnymi swoimi tematami tutaj do ciebie, to był to swego rodzaju szok dla mnie.
Na czym polega?
<laughs> Na czym polegał? Na tym polegał, że nagle zacząłem wszystko mocniej czuć. Tak? Że tak jakbym właśnie to, o czym mówisz, no nie?
Mhm.
Że to rozdzielenie od ciała, że nie do końca miałem świadomości, że to jest we mnie, tak?
Mhm.
Że mam to, że kiedyś gdzieś tam w przeszłości doszło u mnie do jakiejś traumy, później się okazało, że to jakieś wczesnodziecięce traumy, tak?
Mhm. Mhm.
Ale Miałem zawsze takie poczucie, że coś nie gra, że mam takie poczucie, jakbym tak był cały czas obok czegoś po prostu, tak? Nie do końca jakbym był, nie wiem, uczestnikiem, nie do końca brał taki aktywny udział w tym takim, nie wiem, swoim życiu, w różnych momentach tego swojego życia. I później jak właśnie poszedłem na ten krąg, to pamiętam, że to takie przekierowanie uwagi do ciała to dawało mi taki kontakt i w pewien sposób ten kontakt był wymagający, bo od razu też się stykałem z tym, co trudne we mnie.
Mhm. Mhm. To jest ciekawe, co mówisz, bo jak ja właśnie też, no mówię, sam przechodząc doświadczenie i zobacząc wartość tego, kiedy zaczynasz z powrotem wracać do ciała, i również to, że jako młody chłopak zawsze miałem doświadczenie tego typu, że sport mi był bliski i wtedy nie wiedziałem, że ja trenuję swoje ciało i tak tresuję nawet, czy podporządkowuję.
Mhm. Mhm. Tak.
I tam nie było relacji z ciałem, tam było po prostu nacisk, wymagania, wiesz, podporządkowanie ciało czemuś wyższemu, tak?
Tak, dokładnie. Mhm.
To ma swoją też wartość, ale tam nie było tego kontaktu.
Tak, dokładnie. Mhm.
I to ten powrót do ciała spowodował, że doceniłem wartość zmysłów pięciu, które są, tak?
Mhm.
I również tego, że odbiera rzeczywistość za pomocą tych zmysłów. Oczywiście mózg rejestruje te wszystkie obrazy i tak dalej, przetwarza.
Mózg, czyli intelektualne przetwarzanie, tak?
Tak, przetwarzanie tylko umysłowe, ale na bazie tych zmysłów, ale jeżeli jest odłączone czucie, tak, to czujesz, że tego otoczenia nie przetwarzasz, bardziej jesteś w środku, w swoim własnym procesie i jakiejś koncepcji.
W jakiejś koncepcji. Tak.
I na przykład kiedy zobaczyłem, że praca na przykład oddechowa, tak, bardzo dużo zmienia.
Mhm.
Oczywiście to była intensywna praca oddechowa, dlatego jest prowadzona biodynamiczny oddech uwalniania traumy, tak?
Mhm.
Kiedy leżymy, kiedy powiedzmy sobie jest ta praca w parach i kiedy zaczynasz oddychać, masz swoją intencję, masz swoje osadzenie, masz osobę towarzyszącą i nagle widzisz, że ten wewnętrzny proces prowadzi cię do reorganizacji tak naprawdę siebie samego, tak? Na poziomie fizycznym i do budzenia czucia otoczenia siebie, tej osoby, która jest obok ciebie, jak i też otoczenia z innymi osobami.
Mhm. Tak.
A?
Ja to pamiętam dobrze ten moment, bo później śmialiśmy się z innymi uczestnikami, że jak robiliśmy właśnie ten biodynamiczny oddech uwalniania traumy, to było takie wrażenie, jakby dusić się powietrzem po prostu, <laughs> tak, że dobra, idziemy się podusić, bo tak dużo jest tego powietrza, że ono tak budzi po prostu życie.
Mhm. Mm. Mm.
I jest ten pewien taki, to co zacząłem mówić, ten pewien taki dyskomfort w związku z tym, ale później jak się przejdzie ten proces, to jest takie poczucie ulgi, takiego uwolnienia od czegoś po prostu.
Uwolnienia tak od pewnego wzorca, ja to nazywam od wzorca, wiesz, obecnego w mięśniach, obecnego w pewnym układzie, który później stosujesz, nie?
Mhm.
On jest też obecny w psychomotorycznym, tak? Takim jakimś wzorcu, nie? Odpychania, przyciągania, ucieczki, tak? Coś robisz, nie? To coś robisz jest w oparciu o twoją motoryczną część.
Mhm.
I podczas tego oddechu to się dzieje. A wszystkie ćwiczenia, które są na przykład na okręgu, bardzo fajnie też jakby umożliwiają, otwierają, chociażby medytacja Osho tam jest oddechowa.
Mhm. Jest. Znana i lubiana.
Twoja ulubiona, tak? <laughs>
Znana i lubiana, tak. Później też ja na swoich warsztatach to wprowadzałem, to często pytali uczestnicy, kiedy będzie, tak?
Kiedy będzie, tak?
<laughs> Tak.
Ona jest bardzo też energetyzująca, zmieniająca też. Wiadomo, że doznania z ciała później się pojawiają w tym samym momencie, tak? Ale ten przepływ energii, który zaczyna się budzić, jest ciekawy i bardzo interesujący.
Mhm.
Więc podczas tej pracy, tego okręgu jest również to otwarcie czy zaproszenie do tego, żeby ten obudzić, powoli budzić przepływ energii. Nie?
Tak.
Są też te ćwiczenia analizy bioenergetycznej, to samo, czy to łuk, czy pozycja słonia, proste dwa ćwiczenia, czy wiele innych ćwiczeń, jakby daje też możliwość obudzenia tego przepływu. Nie? Czy mamy odczuwanie, które się pojawia jako element znaczący i właśnie przekierowując całą uwagę do czucia podczas tego ja somatycznego.
Mhm. Tak.
I mamy też ten przepływ energii, który jest również obecny podczas tych różnych ćwiczeń czy prac.
Mhm.
Tak? No i to, co jest najistotniejsze, co nie jest tak sygnalizowane, widoczne, ale wsparcie i drugiej osoby, i grupy.
Grupy, właśnie miałem to powiedzieć, tak, że jak ty patrzysz na to, jaki to ma sens, że to jest właśnie w grupie, bo mówimy o uwalnianiu traum, tak?
Mhm. Wiesz co, zupełnie inaczej na przykład pracuje się, kiedy próbujemy coś przetwarzać, nie? Za pomocą umysłu, za pomocą emocji, tak?
Intelektu. Mm.
Tutaj, kiedy wchodzisz w ten obszar w pewnym sensie, wiesz, nieświadomości swojego ciała i ufasz, tak, to wtedy i pracujesz w parach, to nie zwracasz uwagi, kto co robi gdzie na boku, tak? Wszyscy robimy to samo, nie?
Mm.
Czyli można powiedzieć, że nie tylko ty oddychasz, ale wszyscy pozostali oddychają. Więc wzmacnia przejście, bo są takie momenty, kiedy podczas traumy, czyli podczas oddechu właściwie, dotykasz tych momentów traumy, tego zatrzymania i masz ochotę w ogóle przestać oddychać.
To też wzmacnia w pewien sposób to przejście tego zatrzymania, tak? Mm.
Tak się często dzieje, nie? I słyszysz głos, o, wracaj, oddychaj, nie? I ty zaczynasz oddychać. I niewygodne to jest, jak nie wiem, tak?
Tak.
Bo ja sobie przypomniałem swoją <laughs> jedną z prac, która zrobiła dla mnie ogromne wrażenie, jak właśnie tak oddycham, oddycham i w pewnym momencie czuję rzeczywiście fizycznie, że nie żyję, nie?
Mm.
Jakby moje ciało, bo w którymś momencie miało doświadczenie nieżycia, wiesz. I pamiętam, jak koleżanka jedna mówi do drugiej, ty idź tam, ja tam nie idę. <laughs> A ja czułem, że to jest element również opuszczenia, nie? Czyli mamy śmierci i opuszczenia.
Mm.
Ale to, co było ciekawe, że kiedy pozostałem w tym procesie oddechu, to przeszło. I też widzę, jak na przykład inni oddychają, że jest ten moment zatrzymania, nie?
Mm.
Że już mi się nie chce. I kiedy pozwala, żeby ta osoba wróciła, to jest ten moment wychodzenia z tego zatrzymania, utkniętego wzorca i budzenia z powrotem do życia i do odczuwania siebie.
Mm.
Bo ta trauma spowodowała utratę tego odczuwania.
Tak.
I jeszcze tak sobie myślę, że jeżeli chodzi o to, że to się dzieje w grupie, to jest jeszcze taki jeden ważny czynnik, który wspiera bardzo te nasze własne procesy.
Mhm. Mhm.
To jest to, że w pewnym momencie, jak tak pracujemy takimi różnymi doświadczeniami, które, no powiedzmy, nazwijmy to wprost, są dziwne.
Mhm. No dziwne to.
<laughs> Są dziwne, na co dzień ludzie tego nie robią, tak?
Mhm.
Spotykasz się w takiej grupie, zaczynasz nagle oddychać, nie, zaczynasz tańczyć, zaczynasz robić jakieś inne różne po prostu takie ćwiczenia, choćby lowenowskie, tak?
Mhm.
I jak się przechodzi to, że trochę pozwalasz sobie odpuścić tego wstydu związanego z tym, że się zaczynasz jakoś dziwnie ruszać, że zaczynasz, nie wiem, jakieś dźwięki z siebie wydawać, że wszystko to jest takie obce w pewien sposób dla wielu ludzi, którzy dopiero pierwszy raz zaczynają coś takiego.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jak widzisz, że inni mają trochę podobnie, zaczynasz o tym rozmawiać z nimi.
Mhm.
Zaczynasz widzieć, no dobra, ja mam trochę podobnie, też mnie to trochę krępuje, tak? <laughs> Też się trochę wstydziłem.
Mhm.
I nawiązuje się tak dosyć szybko taka jakaś więź pomiędzy tymi uczestnikami.
Mhm. Mhm.
I powiedziałbym, że to jest coś takiego, że to jest bardzo wzmacniające na tej zasadzie, że my idziemy w tym razem, tak?
Mhm.
Że my możemy sobie w tym towarzyszyć w jakiś sposób.
Mhm. Mhm. Wiesz, ja ci do końca nie odpowiedziałem na pytanie, które zadałeś, <laughs> dlaczego w grupie, nie?
No. Tak.
<laughs> I później poszedłem do tego indywidualnego procesu, mówiąc trochę o tym, że inni pozostali też to samo robią, teraz ty o tym mówisz.
Tak, tak, tak.
<clears throat> To rzeczywiście, kiedy zrozumiałem, że można pracować nad traumą w grupie, było dla mnie ogromnym przełomem pozytywnym, tak? Dlaczego? Dlatego, że byłem przyzwyczajony do tego, że praca indywidualna to jest to, jak się powinno pracować. Ale też jest interesujące, że mamy w sobie taką część mózgu, która jakby jest sacza, która jakby mówi o tym, że stadna, która mówi o tym, że przynależymy do pewnej, wiesz, grupy, tak?
Soczy ten. Stadna.
Czy jakby mamy naturalną zdolność, żeby przynależeć, czy być. I że my możemy tą traumę reorganizować, nawet nie reorganizować, tylko wyjść z niej właśnie w obecności innych osób, nie? Co jest świetną analogią do rodziny.
No tak.
Że wiele osób na przykład przeżywało traumę na tle rodziny, tak? I to jest niewidoczne i nagle okazuje się, że on został sam, a później na przykład jest terapia indywidualna, gdzie znowu jest sam i przetwarza, nie przetwarza, ale próbuje sobie poradzić z tą traumą, a tu masz od razu dwie w jednym, nie?
Znowu jest sam.
Czyli masz równocześnie kontekst, w którym jest grupa, jest również, gdybym szedł dalej, to powiedzmy sobie, że jeżeli grupa jest w pewnym analogium do rodziny i ci członkowie rodziny, tata i mama i powiedzmy sobie dziadkowie czy inni też mieli swoje traumy i oni wszyscy jakby wychodzą z tego i ty wychodzisz z tego, no to podprogowo rejestrujesz jakby zmianę w sobie i przywrócenie tej części stadnej w sobie. Więc to jest dla mnie fenomenalne.
To jest też takie uzdrawianie systemowe, można by było powiedzieć, tak? Że w sobie, tak, swojego własnego systemu.
W sobie, w sobie, w sobie, tak. Mhm.
Bo to też jest bardzo ciekawe, że Grupa zawiązuje się wokół tego, że jest jakaś trudność, czyli powiedzmy przeciążenie, trauma i tak dalej.
Mhm.
Natomiast to, co jest istotne, to co pamiętam, co podkreślałeś, to to, że to jest jakby taki punkt wyjścia, dlaczego się spotykamy, ale nie spotykamy się dlatego, że jesteśmy straumatyzowani, tylko dlatego, że my transformujemy coś, tak?
Tak, ale jest jeszcze tutaj fajnie, że to mówisz, ale tym punktem takim jakby podstawowym, który pozwala się odbić, jest potencjał. Czyli na przykład, że ty istniejesz, niezależnie od tego, co cię spotkało,
Tak. Co mam zapisane w ciele, tak?
tak? Ale istniejesz nadal. Masz traumę, istniejesz. Trauma mija, istniejesz. Przed traumą istniejesz. I to jest tak zwany potencjał. Potencjał, powiedziałbym, że potencjału nie da się zniszczyć, nie? Tak? Nie ma takiej opcji, czyli nie da ciebie się gdzieś jakby esencjonalnie ciebie zniszczyć. I ty możesz jakby rozwijać ten potencjał, który masz w sobie, a te wszystkie doświadczenia są tylko twoimi doświadczeniami. I to daje nadzieję transformacji, zmiany.
Tak. I to, co mówisz, przypomina mi też o jednej takiej bardzo ważnej rzeczy, co też doświadczałem, będąc na tej grupie, że jeżeli pracujesz przez ciało, dajesz tam więcej uwagi, budujesz ten kontakt, budujesz też ten przepływ energetyczny w swoim ciele, to to błyskawicznie wyciąga z tych wszystkich takich utkniętych części, tych takich gdzieś takiego zafiksowania w jakimś, nie wiem, jakimś umyśle punktowym jakimś takim, czyli to patrzenie tunelowe, tak jak to jest w traumie, tak?
Punkcie, miejscu. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Że właśnie to jest po prostu takie błyskawiczne wyciągnięcie.
Mhm. Tak. I jakby też takim elementem fajnym jest tutaj, bo wyciąganie to jest raz, ale dwa jest też integracja, nie?
Tak.
Czyli ja zwracam uwagę na to podczas pracy na tym okręgu, żeby to oddech był na tyle, na ile ty równocześnie możesz doświadczyć integracji, tak?
Tak.
Bo kiedyś, jak uczyłem się na analizie bioenergetycznej, było bardzo mądre stwierdzenie, że nie możesz iść na maksa, bo to na 100% na przykład w katarzis, bo to jest pewnego rodzaju katarzis, tylko powiedzmy sobie na 7 to jest maks, czyli pewnym słowem łapiesz ten pułap, żeby nie przeciążyć układu nerwowego.
Tak. Tak, tak. To dokładnie tak.
Mhm.
No to...
I te ekspresje, żeby nie były zbyt gwałtowne i zbyt duże, bo jeżeli dochodzi, to cię wyszczeli z powrotem.
Czyli masz retraumatyzację w ten sposób, tak.
Czyli możesz wpaść w retraumatyzację.
Tak. Czyli chodzi o to, żeby stworzyć taki jakby kontener bezpieczny, tak? W którym możesz się poruszać, można dokończać pewne te ruchy, tak?
To osoba, żeby miała na uwadze tą równowagę, która jest w nim i ta równowaga jakby daje zdolność integrowania tych dwóch przeciwności, czyli powiedzmy sobie, jak jesteś na jednym biegunie w traumie, to na drugim powiedzmy sobie masz ten spokój, czy też jakąś błogość, nie? To masz, są kontinuum, to są bardzo duże.
No tak, czyli albo mamy bardzo wysoką energię, albo bardzo niską.
Albo bardzo nisko.
I to jest charakterystyka traumy, tak? Czyli
Tak, czyli wyczerpanie, jak i też maksymalne pobudzenie. Tak.
tak, tak, tak.
I świetnie to psychiatrycznie to można określić, że mamy tak zespół depresyjno-maniakalny. To jest coś podobnego, niska lub tuż maksymalna.
Niska energia?
I tu też mamy to doświadczenie.
Mm.
I jakby istotą rzeczy jest doprowadzić do równowagi wewnętrznej i nastroić się do tej równowagi, bo możesz mieć dużą, ale ty wiesz, że schodzisz do tej równowagi.
Tak.
Nie?
Czyli że nie musisz ani utykać w tym pobudzeniu nadmiernym, ani w tym braku energii.
Mhm. Tak, i dlatego kontakt na przykład, jak się pracuje w parach, czy też jako osoba, która tam dochodzi, jak i również, wiesz, uziemienie, intencja, jak i też osadzenie, czyli w sobie, czyli zaproszenie tam zarówno swojego oddechu do pracy, jak i też, wiesz, potencjału czy zasobów, tak, powoduje, że ty jakby na starcie tą równowagę masz, to cię stabilizuje.
Mhm. Czyli to jest ten moment takiego gruntowania, czucia gruntu pod stopami, tak?
Uziemiania, tak,
Czyli takiego osadzenia się też w przestrzeni, orientacja, kontakt z innymi też pewnie, tak?
tak, tak, tak.
Relacja.
I ten kontakt daje też ze sobą, jak i z otoczeniem, ale osoba, która jest, powiedzmy sobie, w przeciążeniu, no to pragnie tego kontaktu na zewnątrz. Ona jeszcze nie wie, że jakby to wszystkie odpowiedzi ma w sobie, <laughs> ale niewątpliwie chwyta się jak tonący, <laughs> żeby coś złapać. A kiedy nawet to złapie, nie? Powiedzmy sobie ten kontakt, to ten, który go trzyma, on go nie wyciąga, to on się wyciąga.
Mm.
I on jakby pozwala sobie wyjść z tego. I to jest ta jego sprawczość, oparta też na intencji, która towarzyszy podczas tej pracy, w trakcie tego okręgu.
Mm. Właśnie to jest może też ważne, żebyśmy powiedzieli, że na wszystkich tych okręgach zawsze jest jeden element wspólny, a jest nim intencja.
Mhm. Tak. Mhm.
Mm.
Jest kluczowy moment. Oczywiście sama idea intencji i powiedzmy sobie różnorodność tych intencji i też interpretacja intencji. Nie będę w to jakoś wnikał szczególnie.
Bo to mogło być osobne nagranie by mogło być na ten temat.
Dokładnie tak. Ale fakt jest taki, że intencja jest takim ruchem wychodzenia ze środka na zewnątrz, nie?
Mm.
I można powiedzieć, w połączeniu jest twoją sprawczością, tak?
Tak.
Jeżeli ją pozwolisz sobie ją formułować, a oczywiście za tym stoi, czy to jest poprawna intencja, czy niepoprawna. To osoba, która, ja mówię, nie ma niepoprawnych intencji, bo intencja jest ruchem wychodzenia i wiadomo, że kiedy wyjdziesz, to spotkasz to, coś stworzył, nie?
Tak.
Ale to już jest zupełnie coś innego, niż kiedy jesteś utknięty.
Mm. <laughs> Tak, tak.
<laughs>
Bo ty mówisz o tym ruchu wychodzenia, o sprawczości, bo wszystko to się opiera wokół tego, czym tak naprawdę trauma jest, tak? Trauma jest swego rodzaju zamrożeniem, utknięciem, niedokończonym ruchem, zatrzymaną emocją, zatrzymanym obrazem jakimś, który się cały czas zapętla, odtwarza wewnątrz, tak?
Mhm. Mhm.
I ta intencja to jest tak jakby pokazanie takiej możliwości, że na zewnątrz jest jakaś inna rzeczywistość.
Tak, tak, i dokładnie, aby ze środka na zewnątrz, ale to i równocześnie zauważanie, że kiedy wychodzisz, z jakiego miejsca tworzysz tą intencję, nie? Też.
Tak, tak. No to już jest później, tak jak powiedziałem, może na inny odcinek, <laughs> wiesz?
No.
Może to by był dobry odcinek, żeby porozmawiać o tworzeniu w ogóle intencji, tak?
Tak, tak.
Bo często jest tak, że osoby z przeciążenia tworzą intencje, tak?
Intencji, tak? Na przykład, no, nie chcę tego i chcę uciec, no proste, nie?
No tak.
Jest to, ale on wtedy dopiero jak to zrobił, zauważył, że właściwie on powtórzył coś, tak? Że jest to rodzaj powtórzenia. Ale wzmocniło go, że on może tworzyć.
Że ma sprawczość.
Że ma sprawczość, nie?
<laughs> Tak, nawet w tworzeniu negatywnego rozwiązania, tak? <laughs>
Dokładnie tak, tak. I że to jest tworzenie pewnego rodzaju aspektów.
Tak.
<laughs> Nie będę to jakby też to wchodził jakby szczególnie, ale mówimy o tych częściach, że one stają się takimi tworami autonomicznymi, nie? Że coś stworzyłeś i po prostu tak, te utknięte części mają taki charakter później autonomiczny, niby wolności, ale one są, wiesz, w cyklu zamkniętym, nikt tam nie ma dostępu, one się świetnie bronią.
Tak. Te utknięte części, tak? Tak. Tak.
Franz Ruppert prawdopodobnie to są te zranione części, które pozwalają sobie wytworzyć tak zwane strategie przetrwaniowe, nie?
Tak, tak.
Tak. No i fajnie ten Franz Ruppert.
Jestem zranioną częścią i nie zobaczysz mnie, no nie? To jest ta moja strategia przetrwania, tak?
Tak, tak. Tak, nie, absolutnie nie. Żeby wyjść z tej zranionej części, no to po pierwsze mieć tą świadomość, że jednak jesteś w tym zranionym, tak?
Mhm.
No i że masz zdolność po prostu wychodzenia.
Tak. A to, o czym mówimy teraz, jakie to ma powiązanie z ciałem?
Mhm. Ale co teraz to wychodzenie?
To konkretnie, tak? Mówiliśmy teraz o tym, jak wygląda trauma tak naprawdę w środku, czym ona jest.
Mhm. Tak. To ma taki charakter, że wiesz, nawet jeżeli mamy biologiczne uwarunkowania, które mówią, że muszę się schować do swojej nory.
Mhm.
Tak. I w pewnym sensie trauma ma też taki charakter, tak, że znikasz, tak, że jesteś jakiś tam schowany. Tak? I masz się wyłonić. Nie? Kiedy się wyłaniasz poprzez intencję, ruch na zewnątrz, to twoje ciało się uspokaja.
Mhm.
To ty zaczynasz, no, początkowo nie, no bo patrzysz, rozglądasz się, czy nie ma drapieżnika, ale jego nie.
<laughs> Jak wychodzisz z jaskini, to pierwsze co robisz, <laughs> to patrzysz, czy się dostaniesz, tak?
<laughs> Jak czy nie dostaniesz. A więc zaczynasz myśleć w kategoriach wzorca starego.
Tak, tak.
Mhm.
Czyli stare po prostu rozwiązanie aplikujesz do nowej rzeczywistości, tak?
Tak. I to jest to, co ci jest najbliższe, ale kiedy widzisz, że ta na zewnątrz strefa jest bezpieczna, nie? I zaczynasz ufać temu, zaczynasz się uspokajać.
Mm.
Ale ten ruch, że chcę z tego wyjść, chcę wysunąć.
Tak.
Ja miałem taką sytuację, że wiesz, a propos tego wychodzenia, tak?
Mm.
No bo to jest widoczne podczas tego okręgu, kiedy ludzie pracują w tych parach i pracują nad swoim własnym wychodzeniem z tych zatrzymań, to taka nie metafora, tylko taki przykład mi się pojawił, że wiesz, u wielu osób, że ktoś jest jakby w takim swoim własnym zaułku schowany, gdzieś tam wycofany, no i teraz ma siebie wyciągnąć stamtąd, nie?
No i jest taka zamiana ról, wiesz, że ja na przykład jestem nim, a on tym, który wyciąga, a później odwrotnie, tak?
Mhm.
Czy ja go najpierw wyciągam, a później on siebie wyciąga, tak, tak, a on później siebie wyciąga.
Pokazujesz, że jest w ogóle możliwe, tak? A później mu mówisz, dobra, to już wystarczy, teraz sam to zrób, tak?
<laughs> I okazuje się, że to działa i nie działa, powoduje ogromny opór, żeby w ogóle z tego wyjść, bo po co, tak?
Mm. Mm. Mm.
Nie wiadomo, jak tam jest, ale z drugiej strony on chce wyjść, nie?
Tak.
Więc on potrzebuje wynegocjować. Więc tak naprawdę to wychodzenie z tego zamknięcia, zatrzymania, kiedy jednemu się uda, można powiedzieć, dlatego ten rodzaj grupowej pracy ma taki charakter, że kiedy jednemu się uda, to drugi mówi, mnie też się może udać.
Tak, tak. Mm.
Trzeci mówi, mnie również.
I wtedy działa ten mózg stadny, no nie? Mówi, o kurde, tutaj słyszałem taką plotkę, że komuś się udało, tak?
Tak, stadny, tak. <laughs> Ja mogę też wyjść.
<laughs> Ja też okej.
No.
<laughs> No. Okej. Czy coś byś jeszcze tutaj chciał tak dodać od siebie teraz w sprawie tego okręgu, no?
W sprawie tego okręgu. Chyba tylko to, że ta przygoda, czy to ja somatyczne, to chciałem podkreślić, które jest, dotyczy to, co mówiliśmy wcześniej, ale tak naprawdę ucieleśnienia, tak? Ja mam czasami takie poczucie i wrażenie, to jest tylko obserwacja, to nie jest ani krytyka, tylko że tak dużo jest uwagi poświęcone ciału, tak?
Tak.
I że to jest ponoć w centrum, tak? Wielokrotnie, tak? Że ja mam trochę inne zdanie, zwracając uwagę na to, że twoje ja jest ucieleśnione, że ty jesteś ucieleśniony, że ty jest, to jest twój, nie powiedziałbym garnitur, ale to jest twój dom w pewnym sensie, do którego wchodzisz, nie?
Mhm.
Którego dbasz o niego, tak? I równocześnie wiesz, żeby on był ożywiony, tak? Nie chcesz mieć ruiny, tak?
Mhm.
I ty nie chcesz, żeby ktoś cię widział, że jesteś ruiną, bo oni chcą cię widzieć jako kogoś spójnego, czyli twoje ja jest ucieleśnione. Nie, że dajesz rękę jak ryba, przepraszam, ale tak trochę, albo masz oczy wystraszone, tylko chcą, żebyś ty był spokojny, w kontakcie, tak?
Mhm. Spokojny, żywy, w kontakcie, tak.
Żywy, tak, radosny, tak?
Mhm. Mhm.
I to, żeby to było widać, tą ekspresję w twoim własnym ciele, nie?
Tak. Mhm.
To jest jakby takie, wiesz, dosyć mocne i też wyraźne przesłanie, które towarzyszy temu okręgowi, tak?
Ale całej twojej pracy też myślę.
No tak. <laughs>
<laughs> Bo to też dotykając tego tematu, gdyby zatrzymać się tylko na ciele, czyli mówimy, o jesteś ciałem, słuchaj ciała, idź za intuicją i tak dalej, to można wpaść na wiele pułapek tak naprawdę.
Tak, ale to jest taki, wiesz, temat dosyć bogaty, szeroki. Tak?
Żeby go nie rozwijać teraz w tym momencie.
Żeby go nie ruszać na razie, potraktujmy to, że chodzi o ucieleśnienie własnego ja, jak ta matryca somatyczna w ogóle się zachowuje, tak?
Mhm. Mhm.
No.
No to jest interesujące i też jest coś głębszego, co sprawia, że masz tą swoją indywidualność somatyczną, nie?
Tak. Mhm.
To też jest jakby taki ważny punkt, to bardziej powiedziałbym przy ja świadomym można to powiedzieć, nie?
Mhm.
Czyli z ostatnich okręgów, który został właściwie dodany, nie?
Tak, tak. Myślę, że to chyba tyle na dzisiaj, co?
No ja też. Mhm.
Żebyśmy właśnie za bardzo gdzieś nie rozeszli w jakieś na boki, tylko tak, żebyśmy zostali przy tym temacie tego ja somatycznego.
Nie poszli na boki, nie? Tak. Bardzo Ci dziękuję.
Także również Ci dziękuję. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję. Dziękuję.